Dom przy Czekoladowej pięć to projekt nowoczesnego domu parterowego z dachem czterospadowym. Na stu siedmiu metrach powierzchni użytkowej oferuje bogaty i komfortowy układ wnętrza. Do dyspozycji mamy tu pokój dzienny, kuchnię ze spiżarnią, trzy sypialnie, dwie łazienki, dwie garderoby, pralnię i kotłownię. Projekt został wyposażony w nowoczesne systemy oszczędzające energię, do których należy rekuperacja, fotowoltaika, instalacja solarna i ogrzewanie pompą ciepła. Nowoczesna estetyka w połączeniu z precyzyjnie zaprojektowanym wnętrzem sprawia, że dom jest jednocześnie przyjemny dla oka i wygodny w codziennym użytkowaniu. Czekoladowa pięć to dom energooszczędny o niskich kosztach budowy i utrzymania. Więcej informacji na galeria domow kropka p l.